Witam, akwarysta niedzielny. Nie ma to jak mieć niedzielę w poniedziałek. <laughs> A nie było mnie. Nie było mnie, byłem w Polsce. 2 tygodnie akwarium zostało bez... Znaczy 2 tygodnie, no tydzień zostało bez opieki, ale tydzień przed... <clears throat> Znaczy przed samym wyjazdem nie robiłem <clears throat> żadnej przycinki ani nic takiego, więc zobaczcie sami, no. <laughs> Zarosło to niesamowicie, kurde, i no ja już nie mam pomysłu, znaczy no próbowałem zrobić w sobotę live, niestety, przepraszam tu wszystkich, kurna, no nie sprawdziłem, jaki jest ten internet. No, takie słabe Wi-Fi było w ogóle, sieć komórkowa nawet, kurczę, nie miałem zasięgu. Nie chciało to pociągnąć. Nie chciało to pociągnąć tej transmisji na żywo i no i wyszło jak wyszło. No ale dobra, wracamy do zbiorniczka. No właśnie na live mówiłem, no ja nie mam takiej wiedzy, jak posadzić te rośliny, żeby one jedne drugich nie przerastały, żeby jedne drugim nie przeszkadzały i <clears throat> no i jedne drugich przede wszystkim nie zasłaniały światła, nie? Musiałbym... Akwarium 60-litrowe to nie jest zbytnio duże akwarium, które można by było obsadzić jakimiś kurna super fajnymi roślinami. Raczej muszą to być łodygowce i to raczej w formie mini wszystko. Takie rośliny jak Pogostemon, czy ta Chrea, czy chociażby Makranda, no to rośnie jak szalone i momentalnie się rozrasta, zasłania światło na dole, na dole zaczynają liście po prostu nie wybarwiają się i no i jest problem, nie? Na środku tutaj miałem posadzoną tą Pinafinida, czy jak ona się tam ona nazywa. I słuchajcie, no taka roślina w ogóle się nie nadaje, w ogóle się nie nadaje do takiego zbiornika. Szybko rosnąca, kłącza, zobaczcie sami, ona ma tak silne korzenie, że kurde, obrosła kamień. I ten kamień, normalnie wyrwałem ten kamień z podłoża <laughs> razem z tą rośliną. Poza tym z jednej roślinki tutaj na podłodze wam rozłożyłem, to się zrobiło taka sieć na całym prawie akwarium, że ciężko to było, kurna, w ogóle powyrywać. I tak nie jestem pewny, czy wszystkie... O, no już widzę, że wszystkiego nie powyrywałem. Już tutaj w tym lotosie jest jedna jakaś mała roślinka, znowu mi będzie gdzieś to, kurna, przerastać. A, no, nie nadaje się. Po prostu ta roślina nie nadaje się do takiego akwarium.
Gdzieś do jakiegoś dużego, gdzie można nad tym zapanować i tam nawet jak sobie przyrośnie 20 czy 30 centymetrów dalej, no to tam nie stanowi jakiegoś większego problemu, bo te kłącze można odciąć i wtedy wyrwać. No i też nie na podłożu aktywnym, gdzie te korzenie tej rośliny są naprawdę rozległe i ciągnąc jedną, wyrywając jedną roślinę, no podnoszę połowę podłoża. A bałem się, że znowu, kurna, ten trawnik, który wiecie, jak mi się kiedyś oderwał, że znowu mi się oderwie przez tą roślinę, więc no, próbowałem to wycinać nożyczkami i no taki jestem trochę, kurna, zdegustowany tą roślinką. Przesadziłem ją do 350, ale to potem przejdziemy tam do 350, to będę wam dalej nawijał makaron na uszy. Co jeszcze w tym zbiorniku? No, te moje apisto złożyły ikrę już trzeci raz z rzędu. No nic z tego tutaj nie wynika, bo to wiadomo, są bardzo małe. <clears throat> Jeżeli się wykluje cokolwiek, bo nawet nie widziałem, żeby się wykluło, no to nawet jeżeli się coś wykluje, no to wiecie, no gupiki też są, <laughs> nie pogardzą takim małym, małym pokarmem żywym. Tak samo i pewnie samiec, który on tutaj jest odgoniony od samiczki. Samiczka siedzi tam z tyłu za filtrem i pilnuje tej ikry. A ikrę upilnuje. Ikra jest upilnowana i nawet ona chyba dojrzewa. Jak tu teraz zaglądam, to ona nie bieleje, ani jakiś tam nie ma to jakichś takich dziwnych oznak psucia się tej ikry. No ale mówię, no maluszki potem jak zaczynają już tam się ruszać, no to te gubiki gdzieś tam. Może i samiczka traci też zainteresowanie opieką nad tymi małymi i po prostu nie pilnuje ich. No i są zżerane, nie? Co jeszcze tutaj? Aha, no potas, którego tutaj wiecznie, wiecznie miałem za mało, kurna, i wiecznie zamawiałem gdzieś przez internet i ten w końcu mi dotarł, ale tym razem już z Seachema zrezygnowałem. A czy zrezygnowałem? No, miałem ten, który zamówiłem, to był Aquaforesta, potas i teraz będziemy tego Aquaforesta stosować. A nie wiem, czy jest lepszy, czy jest gorszy od tego Seachema. No zobaczymy. No w każdym razie mi to wiecznie tego potasu brakuje. Na live padło pytanie, czy tam nawożę żelazo, magnez i takie inne rzeczy. Nie, nie, nie. Tutaj nie nawożę niczym innym. <coughs> Oprócz tej zielonej tropiki, która All in One ma niby wszystko w sobie. No ale mówię, jak od czasu do czasu robię robię testy, no to tego potasu mi wychodzi tam czasami 5, a czasami kurna praktycznie no nic, zero, nie? Woda, ta kropeczka w tym teście zooleka się w ogóle nie zakrywa, jest cały czas widoczna, więc no potas uzupełniam. Te apisto bardzo skutecznie ograniczają populację gupika. Już dawno, dawno tutaj nie widziałem żadnego maluszka takiego, wiecie, tam 2 czy 3 milimetrowego. Jeżeli się coś uchowa, no to będzie miało naprawdę, naprawdę dużo szczęścia. A tych gubików jeszcze trochę tutaj jest, ale widzę, że przy porządkach wczoraj jedną samiczkę taką padniętą z krzaków tam wydobyłem. Nie wiem, dlaczego padła, a może ją apisto dopadły, bo no, to są jednak ryby drapieżne. <laughs> To są jednak pielegnice i widocznie coś im tam... No miała nadgryziony ogon, w każdym bądź razie nie miała ogona, nie? Nie miała ogona, więc może jej podgryzły ogonek, nie miała jak pływać, do pokarmu się dostać i... No i padła. Co wam tu jeszcze by opowiedzieć o tym zbiorniku? Nie pamiętam. Coś jeszcze chciałem wam, kurna, tutaj ponawijać. No patrzcie, zapomniałem. No dobra, no tyle. No akwarium teraz jest po przycince. Nie chciałem ciąć tego tam, kurde, tak 3-4 cm przy podłożu, bo no boję się, że to nie odbije. Chociaż może i by odbiło. <laughs> No. Nie wiem, no sam nie wiem. Ja nie mam doświadczenia z rośliniakiem, nie? Mówię, cały czas jakiś tam pobieram naukę. Cieszy mnie ten trawnik, że on się znowu, jak widzicie, rozrósł. Z takich małych, małych kępek, które tam posadziłem po oderwaniu się tego trawnika. Cięcie go jak zwykle nie przyprawia o palpitację serca, bo potem zbieranie tego z powierzchni wody, no to jest masakryczne dla mnie i no nie lubię tego. Nie jakoś tak nie bardzo mnie tą rajcuje. <laughs> No ale no muszę go ciąć, no bo jak widzicie, on już jakąś tam grubość znowu już ma około 2 cm grubości. Wczoraj miał prawie 3 cm grubości, więc ten centymetr obciąłem. No może tam 3 to przesadzam, ale te pół centymetra, tam 6-7 mm tego trawnika opierniczyłem. No mam nadzieję, że się teraz utrzyma. Rozrasta się tutaj, jak widzicie, wypuszcza. Mam nadzieję, że dorośnie tutaj do tej makrandy. Te całe czarne podłoże zarośnie. I tyle. I tyle. Dobra, przeniesiemy się na 350. Jeszcze chwileczkę tam Wam poopowiadam, więc pauza. Dobra, 350. Od czego tu zacząć? O, tak. Pamiętacie moją tetrę cieknącą, w której mówiłem Wam, że no, tetra jako tetra jest bardzo dobrym filtrem, znaczy bardzo dobrym, no dobrym filtrem, poprawnym, dobrym, można go polecić. Stosunek jakości do ceny jest odpowiedni. <laughs> W ten sposób. Jedynym mankamentem tego filtra jest taki ten zespół wodny, który tutaj się dołącza do filtra. A tu jest po prostu dużo, dużo takich o-ringów, dużo miejsc ruchomych i tak dalej. I one po prostu ciekną. No i dotarł do mnie nowy, <laughs> ale oczywiście po prawie miesiącu, jak to u mnie tutaj w Norwegii bywa. Ja mam takiego, nie wiem, czy pecha, czy na takich złych stronach zamawiam internetowych, że no dotarł do Tetry EX 1200, ale z plusem. Ten ma taki tutaj występ, no ma troszeczkę inny kształt i nie pasuje do mojego filtra. Ja mam starszy model tej Tetry. Podejrzewam, że części będę mógł przełożyć po prostu części i samą tą obudowę tylko zostawić starą, chociaż tą starą obudowę mam <laughs> przekręconą śrubkami na wylot i... No ale no zobaczymy, pokombinujemy, jak nie, będzie trzeba zamówić po prostu jeszcze jeden nowy taki zespół. Tak jak mówiłem, tutaj po prawej stronie powsadzałem te pinafinidy, czy jak one się tam nazywają. One tutaj, ja już kiedyś włożyłem jedną taką szczepkę i ona tutaj, powiem tak, ani nie marniała, ani nie za bardzo nie rosła, więc no może się utrzyma, jak się nie utrzyma, to też będzie dobrze. Mirabelki niedługo wylecą z tego akwarium, bo chętnych już jest paru, nie tylko jedna osoba, ale parę, więc będę o, kiryski się wzięły, zatarło znowu. Dobra, ale to za chwilę. No, po tym tygodniu, kiedy mnie nie było, kiedy byłem w Polsce, parę tam osób się zgłosiło. No jeden z naszych rodaków tutaj był pierwszy, więc muszę do niego napisać i I prawdopodobnie w przyszłym tygodniu już ich nie będzie, mirabelek. Będzie ten zapowiadany pół restart, ćwierć restart, 3/4 restart, nie wiem jak to nazwać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zastanawiam się jeszcze nad zbrojnikami, czy je zostawić, czy po prostu też sprzedać. Bo mam jakiś taki, powiedzmy, pomysł na trochę coś innego niż takie typowe gruzowisko. Znaczy dalej będzie gruzowisko i dalej będą korzeniowisko i tak dalej, ale no już troszeczkę pod innym kątem. Jak widzicie, lotosik się kurna rozbestwił. Wypuścił już 2, 4, 5 liści, 6 nawet. Oj, przepraszam, 6 liści nadwodnych. Nie obcinam ich, bo wyczytałem, że takie notoryczne obcinanie tych liści nadwodnych u lotosa no, może prowadzić do po prostu zagłady tej rośliny. No i u mnie chyba tak było, bo ja kiedyś tak robiłem, ja kiedyś wszystkie prawie te liście nadwodne obcinałem. Chciałem, żeby to rosło ładnie przy dnie, a to jednak się tak nie dało i musiałem ratować w 60 tego lotosa. Dobra, łyczek kawy. No i... A teraz od momentu, kiedy zacząłem troszeczkę bardziej dbać o to mikro tutaj w tym akwarium, bo tak jak wam już nieraz mówiłem, no wodę mam jałową w kranie, więc muszę tu dolewać cokolwiek. No to się lotosy wzięły i się gdzieś z podłoża wynurzyły, gdzie wegetowały. <laughs> Pewnie ten przewegetowały ten ciężki okres, gdzie w tej wodzie nic nie było, a teraz po prostu wywalają do góry, tak jak widać tutaj. <laughs> Te czerwone rośliny tutaj to są tak włożone po to tylko, żeby były. Chociaż coś tam, kurczę, no coś tam rośnie, jakieś listki wypuszczają, widać, że tu są braki, te szczyty są jakieś takie skręcone, więc pewnie trzeba by było pomierzyć parametry i zobaczyć, czego im tam brakuje. Może i by rosły, nawet pogestemon tutaj, nie wiem, czy to widzicie, poczekajcie, muszę zobaczyć. Nie, nie widzicie, muszę troszeczkę skręcić. O, jest, tu jest pogestemonik. Nawet ten pogestemon tak wciśnięty, bo wiecie, no jak ja przycinam tą 60, to tych roślin jest wiadro. I tak na próbę po prostu, no wciskam tutaj w te 350, zobaczymy, czy to się utrzyma. No, jak na razie, no widzicie, no ten pogestemon jest tydzień, bo to nie teraz wkładałem, tylko tydzień temu, czy 2 tygodnie temu, nawet 2 tygodnie on jest, bo ja tydzień temu nie obcinałem 60, więc 2 tygodnie temu jest wciśnięty i tak stoi, no. <laughs> I tak sobie stoi, no.
Woda już się troszeczkę uspokoiła z tym moim białym zabarwieniem, czyli z tymi pierwotniakami, prawdopodobnie pierwotniakami. Po tym dołożeniu tego jednego filtra jest już całkiem nieźle. Mi tu nie zależy na całkowicie klarownej, czystej wodzie, ale no nie może być też taka, wiecie, jak wam pokazywałem w poprzednich filmach, że patrząc przez boczną szybę, no nie to, że nie widać jest przeciwległej szyby, no ale było, no po prostu było widoczne to mleczne takie zabarwienie tej wody. No. Co jeszcze? Co jeszcze? Robi mi się znowu film białkowy na tafli wody, dlatego te bąble tak lecą, znaczy to napowietrzanie tak leci tak dosyć mocno, bo bez niego jest po prostu, no nie to, że jest tragedia, ale no jest po prostu ten film białkowy, no i ogranicza światło jednoznaczne, nie? A no te rośliny, nie po to dokładałem tutaj to światło, żeby je ograniczyć filmem białkowym, tak? Nie mam zamiaru tu już wkładać skimmerów, jakichś innych takich ustrojstw. Ja myślę, że ten film białkowy jest też spowodowany tym właśnie zbieleniem wody i tym dołożeniem tego filtra. A widzę, mirabelki też się do tarła szykują. <laughs> Wszyscy się tutaj do tarła teraz szykują. Drobnoustki będą miały wyżerkę <laughs> przy kiryskach. Wrzucę wam tutaj filmik. To bardzo fajnie wygląda. No nie udało mi się nagrać całego tego, jak one zjadają tą ikrę, ale w momencie, kiedy kiryski już tam wiadomo, że będą rzucać tą ikrę gdzieś tam po szybach, potem to dobroustki krążą w tych miejscach, szukają, wypatrują, kurde, i w momencie, kiedy zauważy, jest pach, cmyk, nie ma ikry. Żarełko jest pierwszorzędne, kawiorek, kurna, dla drobnoustką bardzo, bardzo, bardzo smakuje. Co wam tu jeszcze mogę powiedzieć? Dobra, chyba tyle. No, co będę wam tu nawijał bez sensu. Makaron na uszy. Będą zmiany, będzie o czym opowiadać. Dobra, tyle na dzisiaj. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej.